Siema, siema widzowie, witam bardzo serdecznie, z tej strony Zakrzak, no i mamy dzisiaj 18 lutego, no i oczywiście jak to robię codziennie pokażę wam, widzowie, nowy sklep Fortnite. Jeżeli jeszcze tego nie robicie, zachęcam do zostawienia suba na kanale, żeby być na bieżąco oraz oczywiście niczego nie ominąć, ponieważ na kanale ostatnio wpada naprawdę dużo odcinków, jest dużo streamów, więc no więc niczego wtedy nie ominiecie. No i jeżeli chcecie mieć w znaj, no to zapraszajcie, ja codziennie tutaj przyjmuję. Dobra widzę, lecimy na sklep. Lecimy na sklep i już patrzymy, co dzisiaj mamy, ale jeszcze przed tym chciałem tylko powiedzieć o tym, że kod w sklepie ZAKRZAKYT. Dziękuję bardzo wszystkim wspierającym, naprawdę mega mnie to wspiera i bardzo, bardzo wam za to dziękuję. Przechodzimy do sklepu i uwaga, uwaga, co mamy dzisiaj w sklepie? A w sklepie mamy dzisiaj oczywiście, no pakiet zadań awansu monarchini, ale to już na pewno wiecie z wczoraj. A jeżeli chodzi o nowość, którą mamy, jest to, widzowie, oczywiście Uncharted. Jak wiecie, dzisiaj w kinach odbywa się premiera filmu Uncharted, no i z tej okazji mamy właśnie skiny Uncharted w sklepie Fortnite'a. No i przejdźmy od początku. Mamy tutaj Nathana Drake'a, jest to główna postać, z tego co ja wiem, jakby główny, no tak, no główna postać całego tutaj Uncharted'a, ale rzecz, która mnie ciekawi, to mamy tutaj, widzowie, tak, jednego skina, który ma dwie podobizny, i wydaje mi się, że jest to jakby Nathan Drake z pierwszego sezonu Uncharted'a, jakby powiedzmy początki, a to jest chyba Uncharted 4, czyli wychodzi na to, że tutaj był jeszcze młodszy, a tutaj no po prostu jest już starszy i no widać, że jest po prostu no bardziej dorosły niż tutaj. No ogólnie ciekawostka to jest, widzowie, ten skin jest, to jest Tom Holland, tak ogólnie, czyli ten sam aktor, który jest w skinie Spidermana, widzowie. Mogę wam to pokazać, jeżeli chcecie na szybkości, bo to w sumie taka ciekawa sprawa. Tutaj mamy Spidermana, patrzcie na to, widzę, pyk, widzicie, to jest ta sama osoba, o, zobaczcie sobie. To jest Tom Holland i w sklepie również mamy dzisiaj podobiznę tutaj Toma Hollanda, więc to jest taka ciekawostka, jakby ktoś nie wiedział, to daje info. No i co, pierwszy styl to jest Nathan Drake taki i drugi to jest taki już starszy. Dajcie znaka, który styl wam bardziej leży. Ja powiem tak, buty mi się w tym bardziej podobają. Giga Cox buty, takie, no nie wiem, takie, jakby to powiedzieć, na tego podróżnika. No spoko te buty wyglądają i cały skin tak samo jest git. Dalej mamy, słuchajcie, Chloe Frazer, owiana złą sławą złodziejka do wynajęcia, lepiej się pilnuj kowboju. I tutaj również mamy, słuchajcie, kilka styli do niej. Mamy tak, Chloe Frazer, mamy Chloe Frazer bez kurtki, no czyli jest to ten sam skinek, tylko że albo z kurtką, albo bez. No i widzowie, Chloe Frazer z Uncharted Zaginione Dziedzictwo. I też wygląda tutaj troszeczkę inaczej, pewnie też jest starsza, tak zakładam, więc no dajcie znak, jak to było, widzowie, bo to pewnie było jakoś poukładane tutaj, tak wiecie, chronologicznie, Te części i pewnie mamy właśnie tutaj skiny z różnych jakby to ująć, z różnych, no z różnego czasu, wiecie, o co chodzi na pewno. Dalej mamy, słuchajcie, topór parasiuramy. Ostrożny jest jeszcze ostrzejszy, niż na to wygląda. No powiem szczerze, no wygląda ostro, widzowie. No i co tu możemy widzieć? Złoty, taki z takimi zdobieniami, ej, mega ładne te zdobienia wyglądają, serio, to wygląda naprawdę ciekawie. Taki ma dźwięk, totalnie taki metalowy, ej, git kilof za 500, mega sztos. No i do tego mamy jeszcze, widzowie, sfatygowaną szablę, również za 500. No i jest to taki zardzewiały, można powiedzieć, miecz. Jeśli nie załatwisz wroga samym ostrzem, wykończy go też, tak jest tutaj napisane. Ja cię kręcę, widzowie, ale mamy tutaj te przedmioty w Fortnite, jasny gwincior. No powiem tak. Wygląda to naprawdę nieźle. Fajny klimacik, tutaj taki zardzewiały stary miecz, coś w tym stylu. Do tego mamy wpis do dziennika za 200, no czyli zapewne po prostu, <coughs> przepraszam, no wpis do dziennika, jak sama nazwa mówi. No i cały zestaw kosztuje 2,5 tysiąca fałdolców za dwa skiny, dwa kilofy oraz emotkę wpis do dziennika. Dajcie znaka, co wam się najbardziej podoba. No mi tak szczerze te kilofy, no mega fajne kilofy. Skinki też są mega eleganckie. No i właśnie tak to wygląda. Idziemy dalej, mamy, słuchajcie, powrót elitarnego intruza za 1500. Jest to skinek, który wszedł w siódmym sezonie rozdziału drugiego. No i jest to kosmita, który może zamienić się też w kostkę Kevina. Do tego zestaw ciszy powrócił, jak wiemy, cisza ma trzy style, dwa style, przepraszam. Tak, dwa style, sorki, widzę pomyłka, cisza ma dwa style, szary, zwykły oraz halloweenowy styl. Co ciekawe, nie wiem, dlaczego on się nie chce tutaj pokazać w sklepie, czy mógłbyś się przesunąć, proszę? O, jest! Halloweenowy styl do ciszy, tak samo mamy, widzowie, podwójne kilofy, cichy cios, wyblakła czerń oraz, słuchajcie, to wszystko. No i plecak jeszcze do niej jest taki czarnopasiasty. Dalej, zestaw uliczne cienie. Mamy tutaj rubinowe cienie, czyli taką rubi, torba mroku, karajalnica cienia oraz podniebny cień, czyli taka lotnia, paralotnia. Tak mi, no chyba wydaje mi się, że dobrze mówię, a może nie? No taka paralotnia chyba. Do tego nieśmiertelnej z iglicy za 1500. Ej, czy to jest ten ziomek, który zamknął się wtedy w iglicy? Widzowie, dajcie znak w komentarzu, czy ja dobrze myślę. Bynajmniej, tak wygląda. No i ma na sobie na pewno bardzo dużą energię tutaj, wydaje mi się, punktu zerowego. Chyba, aczkolwiek nie mam pewności. Do tego odłamek iglicy za 1200. No i idąc dalej mamy, słuchajcie, skiny pajęcze, czyli pajęcy rycerz oraz Arkane. Arkane? Arachne. Arcane to był ten z League of Legends skiny. Arachne, tak wyglądają, po 2000 fałdolców, do tego mamy kilof sieciołamacz oraz lotnie młode, oczywiście tutaj młode pająki. Dokładnie tak, Mariana za 1500 fałdolców, jest to strój reaktywny, który reaguje na likwidację oraz na łupy, czyli jak otwieracie skrzynkę, to on się świeci oraz jeżeli kogoś wyeliminujecie, to też się świeci albo zmienia kolor. Nie wiem do końca, jak on jest reaktywny, no te kolory się tak mienią. Do tego mamy patkę za 800 w różowych włosach, no i widzowie kilka emotek. Po pierwsze styl rosyjski za 500 fałdolców, czyli słuchajcie, emotka Serikon, emotka Luz za 500 oraz ponury przycinak za fałdolców 800. Do tego jeszcze emotka za 200, czyli zabawa, tak ona właśnie wygląda. No i idziemy dalej. Mamy w sklepie dalej oczywiście skiny z NBA. Mamy oczywiście skiny z NBA, czyli skiny koszykarskie.
Koszykarskie, dajcie znaka, co o nich myślicie. No one już są z nami drugi, no 2,5 dnia można powiedzieć, bo one weszły jakby 1,5 dnia temu, o 15, jakoś tak to było. Do tego też skiny, no bo te są skiny, które mają oczywiście 3 style, a te niżej to są skiny, które mają, widzowie, masę styli, tyle ile jest drużyn tutaj wskazanych, na przykład można wziąć sobie, nie wiem, Chicago Bulls, o, cyk, Chicago Bulls i ma się koszulkę Chicago Bulls, a więc mega sztos. Do tego oczywiście kilofy, emotki, no to co było już wczoraj w sklepie, widzowie, pakiety, zestawy tutaj tych skinów. Dalej w sklepie mamy Silk Sonic, czyli Bruno Marsa oraz Andersona Paka, ich duet. No i ogólnie to mam dwa skiny za 1500. Ej, ciekawa sprawa. Ciekawa sprawa, muszę się zastanowić, czy nie kupić. Pakiety i zestawy się, widzę, nie zmieniły, karnet oczywiście ten sam, ekipaka oczywiście ta sama. No i w sumie to na tyle w tym sklepie. Ja wam bardzo, ale to bardzo dziękuję za oglądanie. Widzę, subskrybujcie kanał. Dziękuję bardzo wszystkim wspierającym z kodem ZAKRZAKYT. No i do zobaczenia później na streamie oraz na odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia, elo elo, bye bye. Cześć, cześć widzowie, siemaneczko.